6 kwietnia 2015 roku. Ameryka, Izrael i spór o negocjacje z Iranem.
I o tej porze w każdy poniedziałek na naszych łączach miłośnik między innymi muzyki góralskiej, Zenon Golba z organizacji polsko-włoskiej, ze swoim felietonem Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Witaj, Zenonie.
Jestem, dzień dobry. No, cudo techniki. Dzień dobry. Dziękuję bardzo za życzenia z wielu zakątków świata. Jest mi bardzo miło. Konsekwentnie będę odpowiadał na te listy. Przypomnę adres e-mailowy italianpolish@yahoo.com, a także naszą stronę internetową italianpolish.com. Witam Państwa, dzień dobry. Dziękuję za życzenia. O tym już mówiłem, z wielu zakątków świata. Szanowni Państwo, dzisiaj o Ameryce i o historycznym porozumieniu negocjatorów tzw. Piątki plus jeden z Iranem, a także sytuacja absolutnie bez precedensu i nie mająca sobie równych w kontaktach Izraela i Ameryki. Zapraszam. Prasa światowa informuje, że między Iranem a sześcioma mocarstwami doszło do historycznego porozumienia, które, jeśli doprowadzi do ostatecznej i w pełni wdrożonej umowy, uniemożliwi Iranowi posiadanie broni jądrowej i uczyni świat bezpieczniejszym. Tak ocenił prezydent Barack Obama. Zaprezentuję Państwu przegląd prasy światowej i opinie relacjonujących to wydarzenie. W ogrodach Białego Domu prezydent Obama w specjalnym wystąpieniu, nie wchodząc w szczegóły ogłoszonego w Szwajcarii porozumienia, przekonywał, że porozumienie ma wymiar historyczny i jest to, jak określił, najlepszą opcją, by wyeliminować ryzyko, że Iran wejdzie w posiadanie broni nuklearnej. Dodał również, że, cytuję, nic nie jest uzgodnione, dopóki wszystko nie jest uzgodnione, i zastrzegając jednocześnie, że negocjatorzy osiągnęli w Lozannie dopiero wstępne ramowe porozumienie w sprawie irańskiego programu nuklearnego. Ma być ono podstawą ostatecznego porozumienia, które powinno być sfinalizowane do 30 czerwca bieżącego roku. Prezydent powiedział, że to dobre porozumienie, cytując, że spełnia nasze główne cele i jestem pewny, że jeśli to ramowe porozumienie doprowadzi do zawarcia ostatecznej umowy, to nasz kraj, Ameryka i świat będzie bezpieczniejszy. Szanowni Państwo, to tak w ogólnym zarysie odnośnie tych tak bardzo, bardzo ważnych negocjacji. A jaka jest reakcja wewnątrz Ameryki? Republikanie sprzeciwili się i sprzeciwiali się porozumieniu, jakie miało być zawarte z Iranem w sprawie programu atomowego tego kraju. Dalej tak jest. Lider republikańskiej większości w Senacie Mitch McConnell zapowiedział, że jakiekolwiek porozumienie z Teheranem może być poddane ocenie Kongresu. W jednym z wcześniejszych felietonów mówiłem o wizycie premiera Netanyahu w Ameryce i wystąpieniu w Kongresie Amerykańskim. Przypomnę, że premier Izraela Netanyahu zasugerował podczas przemówienia w Kongresie, że prezydent Obama, dążąc do porozumienia z Iranem w sprawie programu nuklearnego, naraża bezpieczeństwo narodowe Izraela, co nie jest zgodne z opinią amerykańskich wyborców, a przypomnę, że amerykańscy wyborcy żydowskiego pochodzenia poparli prezydenta Obamę. Netanyahu przekonywał, że porozumienie z Iranem, którego orędownikiem jest prezydent Barack Obama, nie zapobiegnie zdobyciu przez ten kraj broni nuklearnej, a wręcz przeciwnie, zagwarantuje zdobycie. Tak mówił pan Netanyahu. Prezydent Obama zdecydowanie odrzucił punkt widzenia premiera Netanyahu, broniąc negocjowanej z Iranem umowy i podkreślił, że w swoim przemówieniu Netanyahu nie zaproponował żadnej realnej alternatywy wobec negocjacji, a próbuje, żeby nie zawrzeć z Iranem żadnej umowy, co spowoduje, że Iran natychmiast przystąpi do intensywnego kontynuowania swojego programu, bez jakiejkolwiek kontroli nad nim. Tak stwierdził prezydent Obama. Wnioskować należy, że według premiera Netanyahu siłowe rozwiązanie jest jedyną opcją. Wam, szanowni państwo, zwracam uwagę na postawę amerykańskich republikanów, a ci w otwartym liście ostrzegli, że ugoda nuklearna z Iranem może zostać cofnięta, gdy prezydent Obama skończy prezydenturę za 2 lata. Czy nie uważacie, że treść tego listu wyraża podważenie prestiżu prezydenta Baracka Obamy i prestiżu prezydenta Ameryki? To znaczy, że co? Umowy i negocjacje są ważne, dokąd prezydent sprawuje władzę, a po wyborach ustalamy nowe negocjacje? To jakieś polityczne kuriozum i dziwne i dziwnie nienotowane wcześniej w polityce amerykańskiej. Przypomnę, że przemówienie premiera Netanyahu miało miejsce tuż przed wyborami w Izraelu. Dzisiaj wiemy, że pan Netanyahu został ponownie wybrany na kolejną kadencję premiera. Na uwagę zasługuje fakt, że w czasie ostatnich dni kampanii przedwyborczej pan Netanyahu powiedział wprost, że jeśli zostanie wybrany na kolejną kadencję, to państwo palestyńskie nie powstanie.
Wnioskować z tego należy, że ponad 20 lat negocjacji z Palestyńczykami to farsa i należy wrzucić do kosza. Cały wysiłek administracji amerykańskiej i kilku prezydentów legł w gruzach. Reperkusją na słowa premiera Netanyahu było bezprecedensowe wydarzenie na forum ONZ, gdzie Amerykanie nie zabrali głosu w debacie na temat Izraela i Palestyńczyków. Agencja Reuters zaznaczyła, że ten bezprecedensowy krok na forum Rady Praw Człowieka, gdzie Waszyngton niestrudzenie zawsze bronił Izraela, następuje po słowach Netanyahu i odpowiedzi Obamy na, cytuję, przeanalizowaniu i ocenie na nowo dotychczasowych relacji z Izraelem. Tego jeszcze nie było w relacjach amerykańsko-izraelskich. Sojusznicy izraelskiego premiera Netanyahu przyznali, że jego wypowiedź w przeddzień wyborów dezawuująca państwo palestyńskie wywołała dodatkowy rozdźwięk z Ameryką. Prezydent Obama powiedział, że przedwyborcza wypowiedź premiera Izraela Netanyahu, a wykluczająca powstanie za jego rządów państwa palestyńskiego, sprawiła, że będzie trudno powrócić do poważnych rozmów w celu rozwiązania konfliktu. Agencja Reuters podkreśla, że wypowiedź Netanyahu dodatkowo pogorszyła i tak już napięte relacje na linii Izrael-Waszyngton. W wywiadzie dla amerykańskiego portalu informacyjnego prezydent Obama opisał swoją rozmowę telefoniczną z Netanyahu po wyborach w Izraelu. Cytuję: podkreślam, że Stany Zjednoczone w dalszym ciągu uważają, iż rozwiązanie dwupaństwowe, to znaczy istnienie obok siebie Izraela i państwa palestyńskiego, jest jedynym sposobem na osiągnięcie przez Izrael bezpieczeństwa w dłuższej perspektywie. Jeśli państwo to chce pozostać, zarówno żydowskie, jak i demokratyczne, powiedział Obama, że biorąc pod uwagę przedwyborcze wypowiedzi Netanyahu, trudno będzie przekonać ludzi, że poważne negocjacje pokojowe są możliwe. Tego rodzaju wypowiedzi są niezgodne z najlepszymi tradycjami izraelskimi, o których ciągle mowa, a demokratyczny ustrój Izraela, który powstał na ziemi żydowskiej, z potrzeby posiadania żydowskiego państwa opiera się na przesłance, że każdy obywatel powinien być traktowany równo i sprawiedliwie. Czy tak myśli premier Netanyahu? Pozostawiam wam to do rozważenia. Niejednokrotnie słyszeli państwo epitety pod tytułem Obama taki czy inny, ale nie można się nie zgodzić z tym, co mówi prezydent Obama. Tu wcale nie chodzi o sympatie partyjne, a o postawę amerykańskich polityków wobec faktów. Negocjacje z Iranem to negocjacje pięciu innych potęg świata. Nie można jednym ruchem ręki ukręcić głowy negocjacjom bo to podważa prestiż Ameryki i powagę polityków amerykańskich w oczach świata. Szanowni Państwo, poruszyłem sprawę negocjacji z Iranem, bo to ważne dla świata i Ameryki. Konsekwencje nieodpowiedzialnej polityki na Bliskim Wschodzie płacimy wszyscy. Od 2001 roku wywołano 8 konfliktów z udziałem Ameryki. I nieważne jest słownictwo uzasadniające te konflikty, bo demokracja sobie, a śmierć i nieszczęścia ludzkie sobie. Wygląda na to, że politycy nie ponoszą odpowiedzialności za błędne decyzje, natomiast my, obywatele amerykańscy, jesteśmy obciążani tymi błędnymi decyzjami. Proszę zwróćcie uwagę na konsekwencje tych błędnych decyzji, których architektami byli politycy amerykańscy. Gdyby nie te błędne decyzje, nie byłoby dzisiaj 70 tysięcy okaleczonych na zawsze obywateli amerykańskich. Proszę zwróćcie uwagę na informacyjne reklamy, apele w telewizji, aby przesyłać donacje na weteranów wojny. Jak określiłem, ci okaleczeni to nie tylko ludzie młodzi bez rąk i nóg, ale okaleczeni psychicznie. Trauma konfliktów wojennych pozostanie na długo, a może na zawsze. Czy ci dorośli amerykańscy politycy zdają sobie z tego sprawę? Czy komukolwiek wolno zabierać młodość, radość i szczęście rodzinne w imię interesów wielkich korporacji? Czy tak wolno? Zapraszam do przemyśleń. 773 775 4400 773 775 4400. Dziękuję.